Zrób ze mną posiłki na 2 dni, część 94. Zaczynamy od przygotowania zupy, będzie w niej sporo warzyw, a do tego łosoś. Ten przepis powstał jako inspiracja po zupie, którą jedliśmy w Finlandii, ale tylko inspiracja, bo dosyć sporo tutaj pozmieniałam. Wszystkie składniki, których użyłam, wypisałam oczywiście w opisie. W oryginale był łosoś wędzony, ja tutaj upiekłam go w piekarniku, ale polecam spróbować, bo nie sądziłam, że zupa z łososiem będzie taka dobra. Czas na szybkie zapiekanki, a więc suchy ryż wsypujemy do pojemniczków, dodajemy fasolkę szparagową, filet z kurczaka, starte pieczarki i całość zalewamy sosikiem.
Gową.
Jeszcze trochę żółtej papryki, żeby było bardziej kolorowo i wszystko ląduje w piekarniku. Wystarczy zamknąć pojemniki i pyszny, sycący posiłek mamy gotowy. Na słodko będziemy robić zapiekane owoce. Zaczynamy od oddzielenia białek od żółtek, po czym białka ubijamy na sztywną pianę, dodajemy jeszcze jogurt kokosowy, puder z erytrytolu i budyń.
Cze.
W pojemniczkach umieszczamy miks owoców, u mnie to gruszki, morele, brzoskwinie i borówki.
Ki. Ki.
Posypujemy cynamonem i wylewamy na wierzch naszą masę. Wstawiamy do piekarnika, a po upieczeniu posypujemy jeszcze wiórkami kokosowymi. Takie owocki rewelacyjnie smakują z naturalnym skyrem. Teraz trzeba by było zużyć nasze żółtka, a więc dodajemy je do marchewki ugotowanej soczewicy, selera, mąki, pietruszki i przypraw.
Praw.
Wszystko dokładnie razem mieszamy, po czym formujemy takie pulpeciki i pieczemy. Wystarczy umieścić w pojemniczkach i już posiłki na 2 dni mamy gotowe. A jeśli film Ci się podobał, to zaobserwuj, żeby nie przegapić kolejnych z tej serii.